Mój pierwszy task w Nowym Jorku: zmontować Zapytaj Beczkę. <laughs> Tak jak alkoholik w obliczu kryzysu chwyci się nawet denaturatu, żeby coś poczuć, tak wiedzoholik będzie czytać nawet to. Ja przepraszam, ja to tylko montuję, więc już wracajmy do odcinka. Okej, udało się. Zajęło mi to z półtorej godziny chyba. Mam zrobiony taki tak zwany rough cut, czyli taki wstępny montaż, ma około 19 minut. Teraz można wysłać odcinek na proces dośmieszania przez Petera. Tak teraz montowane jest Zapytaj Beczka od jakiegoś czasu, że ja robię taką ogólną strukturę, a Peter dośmiesza, dokładając różne przeszkadzajki. Mam dzisiaj listę takich średnio pasjonujących rzeczy do zrobienia, ale zobaczymy, może po drodze wydarzy się coś ciekawego. Muszę kupić sobie plecak na przykład. Kupiłem kartę SIM, $65 kosztuje karta na miesiąc, nielimitowany internet. Przyda się, bo dla mnie jest ważne, żeby mieć nielimitowany, bo wtedy jak internet hotelowy nie daje rady, to mogę zawsze wrzucić vloga z telefonu. A to by wypaliło każdy nielimitowany internet w ciągu kilku godzin. Następny punkt, kupiłem sobie plecaczek. O, nowy kanken, tym razem czarny. Whole Foods to jest najlepszy sklep z jedzeniem. Wydałem zdecydowanie za dużo pieniędzy. Wy, którzy mnie oglądacie, wiecie, że ja lubię sobie różne takie tam poczytać o jakichś nowych dietach i tak dalej. I w takim Whole Foodsie to wszystko jakby jest. Nic nie trzeba sprowadzać, szukać, kombinować. Nawet w Tokio jest tak, że te rzeczy, które są, czy tak nie wiem, na przykład zrobiła się moda na olej MCT. No to olej MCT w Japonii znaleźć to jest niewykonalne. Trzeba zamawiać z Amazona albo sprowadzać ze Stanów. A w Whole Foodsie wszystko leży na półce. I jeszcze jest takie dobre wszystko, smaczne. Super miejsce naprawdę.
Ta okolica, w której jestem w ogóle, to jest taki nie wiem, taka chyba streetwearowa mekka najbardziej. Jak się śledzi Suprema na Instagramie, to jak oni wrzucają Instastory, że ktoś tam sobie jeździ na deskorolce, to zazwyczaj jest gdzieś albo na tej ulicy, albo na jednej z najbliższych sąsiadujących. No idzie nie najgorzej dzisiaj. Całkiem dużo już pozałatwiałem. Nagle jestem w innym pokoju w hotelu. Prezenty, oliwki, serek, orzeszki, <laughs> sól do kąpieli. Bardzo, bardzo się cieszyłem, że kupiłem sobie sól do kąpieli, po czym hotel mnie przeniósł do pokoju, w którym nie ma wanny. O, patrzcie. Keto białko. Takie. Salami. Sardynki. Beef jerky. Herbatka z grzybów. Rumianek. Olej MCT. Melatonina. W Japonii nie można kupić melatoniny bez recepty, no. Więcej serków. Olej z ryby. Kombucha. To jest mój wielki ból, że kombucha ma cukier. Więc znalazłem taką, która ma najmniej i będę pił na raty. Nakupiłem sobie dużo fajnych produktów po to, by zorientować się, że w moim hotelu nie ma lodówki. To będę jeść dzisiaj. Zapraszam na talerz przekąsek u Krzysztofa. Serki kupione na cały tydzień, zjedzone w jeden dzień. Uwaga, wtem nagle twist. Zadzwoniłem przez telefon hotelowy i zapytałem, czy mogą mi przynieść lodówkę do pokoju. I przynieśli mi lodówkę do pokoju, więc niepotrzebnie zjadłem cały ser. Działa! Czas iść pobiegać. Wziąłem sobie statyw w ogóle. Nigdy nie robię ujęć ze statywu, a dzięki temu jest troszkę więcej możliwości, więc docencie to, że niosłem go, targałem go przez pół świata specjalnie dla was, żeby takie ujęcie było, że zza szafy wychodzę. W ogóle wybiegłem biegać tak ochoczo, że zapomniałem się przebrać. Autentycznie biegam w tej koszulce, co zawsze jestem, która jest kompletnie niewygodna do biegania. Bez sensu. Ale już szkoda wracać przez koszulkę. Ach. 8 kilometrów tylko. Ach. Ach. Ach.
No trzeba solidnie przysiąść, bo najnowszy maraton za 2 miesiące mniej więcej. Możecie zgadywać. No ale w ogóle niezmiennie to powtarzam, ilekroć jestem tutaj, najpiękniejsze miejskie bieganie, jakie znam, to jest wybrzeże Manhattanu w Nowym Jorku. Przepięknie tutaj, tutaj się tyle dzieje w ogóle. Co chwilę mam ochotę się tu zatrzymać i coś nagrać, zdjęcie zrobić, jak biegam. Może to powoduje, że to nie jest właśnie dobra trasa przez to. A przynajmniej się nie nudzisz, nie? To znowu ja, Krzysztof. No całkiem spoko dzień, całkiem mi się udało porobić takie rzeczy na wstęp, na bycie w Nowym Jorku. Ładnie. Przyznam się wam, że miałem zwałę przez ostatnich kilka dni. Jakiś taki smutny byłem. I zwała to jest nie zawsze coś, co łatwo albo w ogóle się da to jakieś przekuć na film. Wydaje mi się, że zwała, o której się da zrobić ciekawy film, to nie jest prawdziwa zwała. Ale chcę powiedzieć coś innego i coś pozytywnego, że to bieganie dzisiejsze <laughs> bardzo mi poprawiło humor i chyba nie byłem od tygodnia mniej więcej taki zadowolony jak teraz po tym bieganiu, więc to jest przekleństwo ludzkiego organizmu, no. Wystarczy się poruszać trochę, żeby od razu mieć więcej życia i lepszy humor, więc jeśli jest ci dziś smutno z jakiegoś powodu, to polecam. To pobiegaj sobie albo zmęcz się w jakiś inny sposób i jest bardzo duża szansa, że będzie ci lepiej. Oho.